Moi mili, moi drodzy, krótka przerwa na kanale była, dlatego trzeba wrócić z czymś naprawdę mocnym. I dlatego dzisiaj otworzymy sobie na premierę Super Premium Collection Box Prismatic Evolution. Dlaczego Super Premium, nie Ultra Premium? Żeby tylko nas wszystkich tutaj kolekcjonerów zdenerwować. Jak i ponownie innym rozmiarem boxa, żeby układając wszystkie Ultra Premium Collection boxy obok siebie, każdy wyglądał inaczej i żeby na półce to wyglądało obrzydliwie. Zobaczmy, czy tak samo obrzydliwe będą dropy z tego boxa. Pięknie zaczynamy ten odcinek, ale mam nadzieję, że nie. Boksik sam w sobie wygląda naprawdę dobrze. Sprawdźmy to, jak się to będzie przedstawiać i czy rzeczy, które się znajdują w środku, będą tak ciekawe, jak myślę, że będą. Jeśli chodzi o wizualną stronę tego boksa, no mi się bardzo, bardzo podoba. Szczególnie ten tutaj pattern, który jest na samym boksie. Jeszcze z tej strony mogę Wam pokazać pięknie mieniące się tutaj wszystkie eeveelucje. O, z tyłu to wygląda najlepiej. Chciałbym mieć taką matę właśnie w takim klimacie. Ale w środku kryje się mata troszeczkę inna. No bywa, nie można mieć w życiu wszystkiego. Zobaczmy, otwórzmy, jak to wygląda. Na samym wstępie. Kurde mol, dobra, to wygląda naprawdę dobrze. Podoba mnie się to. Mam lekkie ciarki, jak to otwieram. Czuję, że jest to produkt jak najbardziej premium i o to w tym chodzi. Po ostatniej serii średnio udanych Ultra Premium Collection Boxów wreszcie mamy coś dobrego. Kurczę, no nie będę was tutaj trzymać w niepewności. Zacznijmy oczywiście od pięknej promeczki i od razu od papierowej podstawki na kartę. Znaczy ładnie wygląda, no ale jest papierowa, więc tak naprawdę trochę śmieć. Jubudubudu. Eevee w terastalizacji z pięknym torcikiem w tle. No wygląda rewelacyjnie, mi się bardzo podoba. Is pretty good. Pięknie się mieni. Jeju, od czego się tu zabrać? Wszystko tu wygląda rewelacyjnie, ale zacznijmy najpierw od petard i rzeczy, na których mi najbardziej w tym boksie zależy, czyli właśnie tym puchatym deck boxie z Eevee. No to akurat jest game changer i to jest jedna z rzeczy, dla których tego boxa właśnie otwieram tutaj, nie licząc wyświetleń. Pięknie. To jest rewelacyjna rzecz. Boom shakalaka, no i tu już zaczynamy od rzeczy trochę gorszych. Wiem, że wielu osobom bardzo się podoba na przykład grafika, która znajduje się tutaj na macie i na koszuleczkach. Mnie nie za bardzo. Ja powiem wam szczerze, ten art wygląda, kurczę, jakby to była jakaś podróba. Nie wiem, możecie się podzielić ze mną w komentarzu, co wy myślicie o tej grafice i ogólnie o całym boksie. Tutaj jest po prostu zakładeczka, żeby dostać się do maty i w sumie, skoro mamy taki odcinek jak ten, To trzeba wykorzystać nowo nabytą matę. O, żeby pięknie dzisiaj stroiła nasze tło. No, co ja wam mogę powiedzieć? Naprawdę trochę wygląda, jakby ją się kupowało z Temu. Nie wiem, daje mi totalnie taki vibe. Miło, że i tak jest. Jestem pewny i widziałem po wielu komentarzach, że wielu osobom się podobała, więc spoko. Widać, ma swoich fanów. I ostatnia rzecz. Najważniejsza szansa na kolejną eeveelucję. Szansa na Godbox. Lećmy z pierwszym. Co by nie mówić, 15 boosterków to wcale nie jest tak mało. Ohoho! Jest i pierwsza sirka, jaką możemy tutaj trafić, czyli Crispin. I to jest w ogóle chyba moja pierwsza sirka, jaką w ogóle tutaj trafiam. Crispin chyba najlepszy trener, jakiego tutaj mogę trafić w formie sirki. No spoko, miło, fajnie. Głównie dlatego, że jest to pierwszy traf jakikolwiek z tego setu, który udało mi się trafić. Sięgam właśnie po koszuleczki. Lepsze to niż nic. Czy to właśnie będzie w tym momencie nasz najlepszy traf w tym odcinku? O, oby nie. Ale i tak miło, i tak miło. Nie wiem, ile on kosztuje, ale kurczę, coś może być warty sam w sobie. Jest pierwszy Pokeball Area Zero i Snorlax, którego jeszcze chyba nie miałem. Ładne wombo combo. Niech nam tutaj dopomogą eeveelucje w tle. Niech nam dają trochę swojej ewolucyjnej mocy, holoenergia. Kiedyś to się trafi, kiedyś przyjdzie do nas, jeszcze kiedyś się uśmiechnie do nas szczęście i zobaczycie. O, Maximum Belt, grywalna karcioszka, więc z chęcią ją przytulę. Kto wie, kto wie. No na OTP to już wam mogę powiedzieć, jak jadę, nie będę tam grać main eventu, main turnieju, ale planuję zachachmęcić się gdzieś przy jakichś mniejszych, pojedynczych eventach, więc a może nawet kupię karty do złożenia nowego deczku i zaczniemy coś pogrywać. Dlatego każda grywalna karcioszka się przyda. W Prismatiku jest wiele kart, które są dość mocno grywalne w standardzie, więc możecie pocieszać się tym, że nawet jeśli nie udało Wam się trafić żadnej eeveelucji, żadnej Sirki, to zawsze zostają Wam jakieś bardziej grywalne karty. Szczególnie, o, jest Iron Boulder. Piękny, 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 piękny. Ale tylko, o, no jeszcze Dusknoir, też grywalna karcioszka, więc ją sobie odłożę na boczek.
A nigdy nie wiecie, jaka grywalna karta z waszego bulku kosztuje to 1 euro, może 2, może 3 i wychodzi na to, że macie na przykład 15 takich samych kart bulkowych, które na spokojnie opchniecie w cenie jakiegoś na przykład dobrej illustration rare'ki. Kto wie, kto wie. Ja byłbym tym, który by skupował te grywalne karty teraz, bo nie mam prawie nic. Teraz powiem wam, jak sobie na to patrzę. Ta mata trochę wygląda dla mnie jak taka... Daje mi taki vibe trochę tarota. Guys, guys! Widziałem to. Widziałem to. To jest... Będzie mamy złoto. O Boże, przypominam wam, ja mam niesamowite szczęście, jeśli chodzi o Ultra Premium Collection Boxy i widzę, że to szczęście cały czas się mnie trzyma. Nie jest to Pikachu, ale jak najbardziej się cieszę. Jest złoty Ogerpon. Zielona maska. Teal Mask Ogerpon. Haha! Moi mili, moi drodzy. O! Podwójny strzał! Nie wiem, ile ja już boosterów otworzyłem z tego Prismatica, ale widzę, że wystarczy jeden boksik Super Premium Collection, Premium Box, Premium Dropy. Co ja wam mogę powiedzieć, moi drodzy? O tak! O tak! Sirka, złota karta, full artowy trener. Idziemy po rekord. Idziemy dzisiaj po rekord, a chyba jesteśmy dopiero w połowie. Właśnie na to czekałem, na tą odbitkę. No i bacik w Pokeballu i jeszcze wodna maska. Dobra. Wracając. Troszkę daje mi vibe takich kart tarota. Może przez to, że trochę w pewnym sensie to jest taki witraż, jakby... Nie wiem, dajcie znać. Naprawdę dajcie znać, co myślicie. Jeśli jesteście w opozycji do mnie, to rzucajcie, rzucajcie argumenty. Będę je odpierał. Dobra. O! Autopromocję robimy jak najbardziej. Jeśli bylibyście zainteresowani na przykład tym produktem, to wrzuciliśmy również parę Super Premium Collection Boxów na sklep, więc jeśli chcecie je kupić, żebyśmy otworzyli na live'ie, albo chcecie je po prostu do domu, to zapraszam serdecznie do linku w opisie, bo są i wiele innych. Ale może akurat Wam też się poszczęści, jak mi, albo i bardziej. Kto wie, kto wie. Raczej bym się nie nastawiał. No ale zawsze, kurczę, gadżety są rewelacyjne. No i promeczka.
Opa, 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 opa. No i co jest ważne, to w sumie cena Ultra Premium Collection Boxa nie jest aż tak duża w porównaniu do reszty. Nie mówię teraz nawet tutaj o tych ostatnich Premium Collection Boxach, kiedy były one tak popularne, ale pamiętacie jeszcze te premiumki z, nie wiem, Celebration, ze 151, one też, kurczę, swoje ceny miały i były mimo wszystko, wydaje mi się, trochę podobnej cenie, więc tutaj fajny strzał, bo można naprawdę w dobrej cenie sobie dorwać to. Teraz nawet nie mówię o moim sklepie, tak ogólnie. No ale czy do otwarcia? No nie wiem, nie wiem. Nie nastawiałbym się, pamiętajcie, to jest Traumatic Evolution. Tutaj trzeba mieć bardzo, bardzo duży dystans do tego dodatku, żeby się nie sparzyć. Ja po prostu mam niesamowite szczęście. Jestem po prostu w czepku urodzony, jeśli chodzi właśnie o Ultra Premium Collection Boxy. I zawsze chcą mi trafiać. A jak nie wierzycie, to polecam zobaczyć sobie, co udało nam się trafić w Ultra Premium Collection Boxie ze 151. Jest pierwszy Master Ball. Jest Lopunny jako nasz jedyny pewnie w tym boksie Master Ballik. Plus 40, chyba 50 Ziko będzie z takiej jednej karcioszki, więc bardzo mi miło, bardzo mi miło. Dziękuję bardzo. Pam, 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 pam. O, a propos 151. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić. Przez ostatni czas, gdzie nie było mnie troszeczkę na kanale, nazbierało się trochę produktów do otworzenia, więc mam spore zaległości, ale spokojnie, wszystko to nadrobimy już niedługo. I Slowpoke jako Pokeball i Fluttermane jako ostatnia karcioszka. No ja chyba nie mam prawa narzekać. Fajny boksik. Mnie się podoba. Tylko popracujcie nad tymi matami, proszę. Proszę.